Witam na kanale Osiągalna Sylwetka. Z tej strony trener Rafał Ron. Dzisiaj znowu chcę pokazać sylwetkę, bo kiedy wspomniałem ostatnio, kiedy wspomniałem ostatnio, że w pierwszym miesiącu robienia masy doszło mi prawie siedem kilogramów przy takiej jakości sylwetki, no to niektórzy wyrazili właśnie zdziwienie, jak to? To ale to jakby, że to dużo. Niektórzy, że, że to na środkach, niektórzy, że, że nic nie powiedzieli, bo nie wiedzą, czy to dużo, czy to mało. Więc ja teraz wam pójdę na kroki i wyjaśnię, o co chodzi z tym plus siedem kilo i pokażę wam, powiem wam, że wy możecie zrobić też podobny wynik i powiem wam, od czego to zależy. Więc zapraszam! Kiedy teraz zrobiłem plus prawie siedem kilogramów masy w pierwszych czterech tygodniach przy dobrej jakości sylwetki, no to część widzów się zdziwiła. Wow, siedem kilogramów przy dobrej jakości, ale dobry wynik. Część powiedziała, a bo bierzesz środki. A część nic nie powiedziała, bo nie wie, czy to dużo, czy to mało. No więc pierwsza rzecz jest taka, że ja nie biorę teraz środków. Ja wam mówiłem o swojej strategii, kiedy właśnie rozpoczynam masę. Ja nie biorę środków, mało tego, robiłem badania hormonalne i teraz, kto się zna, to będzie wiedział, mój poziom testosteronu wynosi siedemdziesiąt nanogramów na decylitr. siedemdziesiąt nanogramów na decylitr, kiedy powiedzmy u mężczyzn przy trzystu nanogramach już może występować depresja. Norma jest tam poniżej trzystu, ale już przy trzystu mogą być bardzo negatywne skutki uboczne niskiego poziomu testosteronu, a u mnie jest siedemdziesiąt. I ja na siedemdziesięciu nanogramach zrobiłem plus siedem. Więc to jest pierwsza rzecz. Więc tutaj środków żadnych nie ma, żaden testosteron nie leci. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, czy siedem kilogramów w pierwszy miesiąc okresu masowego, czy to dużo, czy to mało?
Ja jestem bardzo zadowolony przy takiej jakości sylwetki, ale chcę, żebyście wiedzieli, że to nie jest nic nadzwyczajnego. To jest dobry wynik, ja jestem z niego zadowolony, ale to nie jest nic nadzwyczajnego. I jeżeli byście oglądali moje wcześniejsze odcinki, kiedy mówiłem o strategii, jak to zrobić, jak wejść dobrze w masę, jak skończyć dobrze redukcję, to jesteście w stanie osiągnąć podobny wynik. Więc to jest pierwsza, druga sprawa. I teraz ja przypomnę i powiem, jak to właśnie się stało, jak to się dzieje. Otóż przede wszystkim ja zrobiłem dobrą redukcję. Sami widzieliście końcówkę redukcji, jak to u mnie wyglądało. Więc ja zjechałem podczas redukcji dwanaście kilogramów z wagi, z tłuszczu. dwanaście kilo. I teraz tak, po yy, zakończeniu redukcji, yy, kiedy już miałem tą końcówkę, to ja wyszedłem z kaloriami sobie na zero w ciągu trzech tygodni i zrobiłem, jak już wyszedłem na zero kaloryczne, to jak wiecie, wyszedłem na ten, na odpoczynek. No i na odpoczynku kręciłem się w zakresie tego zera kalorycznego i faktycznie waga była stabilna. Posiłki były dosyć duże, jak to na ten okres zaraz po wyjściu z redukcji. Miska trzymana tak jak trzeba. I po tygodniu odpoczynku ja znowu rozpocząłem masę od głębokiego wejścia w deficyt. Jak z końcówki redukcji. Głęboki deficyt kaloryczny plus godzina cardio dziennie, codziennie. Rozumiecie? I teraz jak ja wszedłem znowu w ten deficyt, znowu w godzinę cardio, wrzuciłem sobie probiotyki, wrzuciłem sobie maślan sodu, wrzuciłem sobie kefir, wrzuciłem sobie glutaminę na, powiedzmy, usprawnienie pracy jelit, trawienia. Przez cardio godzinę napędziłem metabolizm, przez deficyt nabrałem głodu i byłem na maksa głodny, przygotowany, rozpędzony. To, co ja wam mówiłem wcześniej, że ja to zrobię, to ja to zrobiłem. Czyli jakby ja wam cały czas pokazuję, jak proces wygląda. I teraz jak ja wszedłem w nadwyżkę po takim przygotowaniu do masy, bo ludzie myślą, a zrobię redukcję, mogę wejść w masę. A jeszcze po redukcji ja przygotowałem sylwetkę do masy. Jeszcze raz. Po odpoczynku tygodniowym. O, to, to jest, to jest ważne.
I ja nie, powiem tak, że niektórzy z was mogą tak samo zrobić, ale najtrudniejsze będzie to, że tylko ten z was będzie to mógł zrobić, kto jest wytrenowany i kto ma mocny mental. Bo większość z was odpadnie, nie mając mentalu. Bo to po redukcji ludzie się przeważnie rzucają na jedzenie, odpuszczają, już im się nie chce. A właśnie nie. Taki efekt plus siedem kilo zrobisz, jeżeli masz ten mocny mental. No ja jest, długo, długo trenuję, no to ja to mogę zrobić. Może ktoś z was, kto długo trenuje, też to może zrobić. Ale to jest warunek konieczny, że po redukcji tydzień odpoczynku na czystej misce i znów wchodzisz w redukcję. I to nie jest łatwe dla ludzi. No ale właśnie, ja, ja jestem, <laughs> ten kanał też jest po to, żeby pokazywać. No więc ja to zrobiłem i potem na takim rozpędzeniu, jak wchodzisz w nadwyżkę, to organizm chłonie jak gąbka. Toż to od razu jest wypełnienie glikogenem, wypełnienie treścią żołądkową, wypełnieniem wodą. Woda też jest ważna, bo wchodzisz, chodzi o to, że na początku masy musisz wejść w tak zwany stan anaboliczny. Stan anaboliczny. I to oznacza, że muszą komórki wypełnić się wodą, składnikami odżywczymi, minerałami. I zobaczcie, że to nie jest wcale taki, jak ja wam teraz powiem, że to nie jest wcale taki super, znaczy dobry wynik, ale nie jest jakby z kosmosu wzięty. No bo jeżeli na takim wysuszonym człowieku, głodnym, rozpędzonym metabolicznie, wchodzę w nadwyżkę, to zobaczcie, z samej treści jelitowej to już będzie, nie wiem, z parę kilo, z dwa, dwa i pół kilo, czy powiedzmy, no jak dużo jesz, tak, to to w tobie jest. Nawet radonawczo w tobie to jest. Potem woda, kolejne, kolejna waga, potem glikogen, kolejna waga. Oczywiście już, jak jesteś w tym okresie anabolicznym, już te procesy anaboliczne budowania masy mięśniowej też zachodzą. Więc jakby połączyć te wszystkie rzeczy, które robią wagę i wypełnianie mięśni, bo ty masz niski poziom B F-u, no to u mnie się uzbierało siedem kilo. Prawie siedem w miesiąc. Czyli ja teraz wszedłem w tak zwany stan anaboliczny. I ja nie zbudowałem siedem kilo masy mięśniowej. Ja tylko zwiększyłem masę ciała o siedem kilogramów. I dla mnie to jest taki właśnie wyznacznik, że aha, okej, jestem w tym anabolicznym swoim już procesie i teraz mogę zacząć budować. I teraz dopiero się zacznie faza budowania, kiedy jestem w stanie anabolicznym i muszę cały czas właśnie zwracać uwagę na wodę, na minerały, na dietę, na wszystko, żeby ten stan anaboliczny utrzymywać i dopiero teraz dokładać kalorii, dokładać masy mięśniowej. Natomiast co ja zrobię teraz? Ja teraz sobie utrzymam. Ja teraz nie chcę. Zrobiłem te siedem kilo. I strategicznie ja nie chcę zwiększać nagle jakoś mocno masy mięśniowej, w sensie dokładać jedzenia. U mnie teraz waga jest stabilna. Ja chcę to utrzymać. Jakieś dwa tygodnie. Niech sobie organizm pobędzie w tym, powiedzmy, stanie anabolicznym i niech on się przyzwyczai. Bo ten nagły skok wagi to się też trzeba przyzwyczaić. Ja widzę po sobie, że mimo że jestem wytrenowany, no to już jakby jak robię kroki szybkie, no to ten oddech mi się szybciej przyspiesza. Ale to temu, że był nagły skok wagi. Bo siedem kilogramów w cztery tygodnie no to jest taki nagły skok wagi. Więc sobie teraz to przytrzymuję i myślę, że za, nie wiem, może od nowego miesiąca zrobię większą podbitkę kalorii, bo ja jestem zdania, że lepiej robić rzadziej podbitki kaloryczne, ale większe. Więc sobie za, za niedługo zrobię taką podbitkę, a teraz utrzymuję w tą stabilną wagę, którą mam, trenuję mocno. Mam fajną periodyzację rozpisaną. Niedługo kończę pierwszy blok masowy, który był ukierunkowany na, e, ukierunkowany był na, e, w sensie bardziej zaakcentowane ćwiczenia były na barki, biceps, triceps, przedramiona, łydki, na te obszary mięśniowe. I e, po takim tygodniowym odpoczynku zrobię sobie, znaczy będzie kolejny blok masowy już bardziej skupiony na, e, to będzie obszar pleców i nie wiem czego jeszcze, ale na pewno pleców. Też dziesięć tygodni. Więc tak to wygląda i te siedem kilo, to pamiętajcie, że wy możecie też zrobić, yy, znaczy to siedem kilo, yy, po redukcji, jak zrobicie sobie dobre przygotowanie sylwetki do okresu masowego i wejdziecie w nadwyżkę, To mówię wam, że na początku wam skoczy waga no, na pięć kilo, może i siedem, to w zależności jak, jacy jesteście, tak? Ale skoczy i wtedy moim zdaniem dobrze jest przytrzymać tę wagę tą w tym stanie anabolicznym i potem zrobić właśnie podbitkę, tak jak ja wam to pokazuję. Więc tak to wygląda i mówię to po to, żeby rozwiać wszelkie wątpliwości dla osób, które no nie są związane z kulturystyką, nie wiedzą, jak te procesy przebiegają i dla nich się, dla niektórych osób to się może wydawać dziwne, bo niektórzy myślą, że to siedem kilo masy zbudowałem, a ja dopiero wszedłem w stan anaboliczny, który wiąże się z tym, że tych kalorii jest więcej i organizm chłonie. I ze wszystkiego ta waga idzie do przodu. Ze wszystkiego. No więc tak to wygląda. Ja teraz sobie kontynuuję swoje poranne kroki.
I to jest mój pierwszy posiłek. Dzisiaj dzień nietreningowy. Mamy tutaj sześć jaj, one są ugotowane na miękko. No i będę się musiał z nimi rozprawić, bo chyba się nie będą chciały obierać tak, jak ja bym chciał. Kiszona kapusta oczywiście, jak to u mnie często bywa. I tosty. I pewnie zapytacie się, co jest na tych tostach takie kółeczka. Otóż dostałem od mojej podopiecznej sos zero, który jej został, nowy sos zero, który jej został z redukcji. A ona jest teraz na masie, więc nie chce go mieć, a jest na miejscu, więc przekazała mi. Ja też nie wiem, jak tego sosu użyć, ale wpadłem na fajny pomysł, że właśnie do tostów. I wiecie co? Od kilku dni takie kółeczka na tostach robię. To jest sos o smaku orzechowo-czekoladowym. I wiecie, jak mi to fajnie wchodzi? To taka ciekawostka. Więc tak wygląda ten posiłek. I tutaj mamy pięćdziesiąt gramów białka, trzydzieści gramów tłuszczy i osiemdziesiąt gramów węglowodanów. Także tyle. I tym posiłkiem kończymy dzisiejszy odcinek. Życzę Wam dużo zdrowia, dużo mocnych treningów i owocnego okresu masowego, o ile w nim jesteście. Niech moc będzie z Wami!